Subskrypcja, dzwoneczek. I lajki, kurwa, lajki jeszcze, byczki moje kochane.
Złotych pięćdziesięciu pięciu groszy. Medusa, sprawdź maila, tytuł gość z gazowni, wkręcisz
Halo?
Halo, Rafał?
tym telefonem na sto procent, twarz ze łzami radości, twarz ze łzami
Tak?
No, słuchaj, już jestem na dworcu, zaraz będę u ciebie.
radości.
Powiedz mi, yy, co wziąć ze sobą?
Proszę?
Rafał?
No tak. Z kim rozmawiam?
No ja zaraz... Ja jestem na dworcu już, jechałem do ciebie siedem godzin. Powiedz mi, co wziąć ze sobą, bo ja będę u ciebie za jakieś dziesięć minut. Zaraz wsiadam do taksówki.
Na jakim kurwa dworcu? Co ty pierdolisz?
No przecież byliśmy umówieni, kurwa, no nie, nie szalej, to ja dziesięć godzin jechałem do ciebie.
A z kim teraz w ogóle roz, rozmawiam?
Stasiu, no i ja zaraz będę u ciebie w domu.
Halo, chwileczkę.
Yy...
A dobrze, chwileczkę. A z kim teraz w ogóle rozmawiam? Halo?
No, a powiedz mi, ty mnie przenocujesz? Bo tak jak mówiliśmy, śpię u ciebie i to jest aktualne.
Tak, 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 tak. Do, dobrze, przyjedź ty, przyjedź ty, tak, tak.
Dobrze, to ja będę za jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut.
Tak.
Rafał, słuchaj, co wziąć ze sobą?
Pro, ale z kim w ogóle rozmawiam, kurwa, no?
Stasiu, gadaliśmy przecież, kurwa, tyle czasu temu. Byliśmy na dzisiaj umówieni.
Który kurwa Stasiu?
Stasiu, kurwa, Kodym, co mam wziąć, powiedz?
Dobra, dobrze, mów kurwa, z kim w ogóle rozmawiam, kurwa ty.
Staś Kodym, byliśmy, byliśmy umówieni dzisiaj obgadać plan działania.
Halo?
Rafał.
Jakie plany działania? Kurwa, dobrze, dobrze, Stasiu, ty. Ja w tej chwili jestem na służbie, kurwa, no. Mów dobrze, o co chodzi?
No ale to nie jest przecież temat na telefon, no przecież ty dobrze wiesz, o co chodzi.
Noż kurwa, Stasiu, chwileczkę. Ja w tej chwili jestem na służbie, kończę służbę o godzinie szóstej rano i powiedz mi, kurwa, z kim w ogóle rozmawiam.
No to słuchaj, to ja będę u ciebie o szóstej. To jeszcze skoczę do koleżanki, wiesz, o co chodzi? Do tej naszej, tej...
Ej, dobra.
Do tej naszej Kaśki, wiesz której.
Dobra. Tak, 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 wiem, wiem. Dobra, Stasiu, chcesz to powiedzieć do mnie w tej chwili, bo ja w tej chwili mam teraz pauzę i mam teraz dyżur taki, że mam teraz, wiesz, pauzę i wiesz, to teraz właśnie zjeżdżam na punkt wyjściowy na kolację. Zapraszam do siebie, nie ma sprawy.
Wkręt z Seicento.
Nie, ja do ciebie do domu
Halo?
pięć złotych.
jadę, tam na pewno ktoś będzie.
E-book mleko małpa gmail kropka com obczaj tego wkręta, co ci wysłałem na maila, rozjebiesz tym
A czemu tak myślisz?
Co?
system.
Czemu tak myślisz?
Na pewno ktoś tam będzie, jadę do ciebie do domu, no przecież byliśmy umówieni, że śpię u ciebie, no to jadę do ciebie, tak?
Tak, w porządku? W porządku. Masz jakąś sobą pościel?
Co?
Masz jakąś sobą pościel?
Nie, wziąłem sobie koc i wziąłem sobie śpiwór.
No dobrze, a gdzie masz zamiar spać?
U ciebie w domu.
Zboczona Kasia. pięć złotych.
Ale gdzie? W garażu, w stodole czy gdzie?
Hejka, chce ktoś popisać czy też posnapować? Napisz do mnie na darmowynudes kropka p l d a r m o w y n u
Nie no, w salonie mogę spać nawet, wiesz?
Poważnie?
d e s kropka p l odpisuję każdemu.
No.
Dobrze, widzę, pięknie w chuja walisz, kurwa ty.
No nie no, mówię ci poważnie.
Pięknie.
Kurwa, Rafał, czemu ty taki jesteś? Co ci się stało?
Czemu takie jestem? Dobrze, w porządku. Dobrze, poczekaj kurwa w dupę, jak chcesz to przyjedź, kurwa, i nie wkurwiaj mnie.
Kali kropka s i k.
Chcesz to przyjedź, kurwa, mnie nie
pięć
Ale czemu
wkurwiaj.
złotych.
taki jesteś, kurwa, Rafał?
Zapraszam na ik, oddaję z like i follow czerwone serce pozdro meduska zajebisty live x.
Sraki, kurwa, sraki, kurwa, chcesz to przyjedź, kurwa, i
Ale co ci się wydarzyło? Rafał, bo, bo ja zaraz zrobię bardzo świństwo dla ciebie.
to słucham cię. Co ty mi, kurwa, zrobisz? Jakie świństwo, kurwa? Kobietę mi, kurwa, zerżniesz? Tak?
Basia i Dawid.
Nie, takich rzeczy się
pięć złotych.
No.
nie robi. To jest
Zadzwoń do mojego taty jako
To powiem ci otwarcie,
frajerstwo.
Janina, że chce się nauczyć angielskiego na stare lata, jest nauczycielem, maila ci wysłałam przed chwilą x.
kurwa, gdybyś do mnie, gdybyś do mnie przyjechał, byś mi, kurwa, kobietę zerżnął, powiem ci szczerze, nie widzę cię na oczy, ale powiem ci otwarcie, kurwa, wciągnę cię, kurwa, nosem, kurwa. Tylko tyle ci powiem, kurwa.
Posłuchaj mnie, Rafał.
Nie, bo, nie boję się nikogo, kurwa, ty. Nawet, kurwa, Pudziana, kurwa.
Rafał.
Nie pierdol Rafał, nie pierdol Rafał, wiem, widzę, znasz moje imię i tak dalej.
Rafał, ale... Ja jestem Stachu, a nie Rafał.
Słucham cię.
Rafał, ale posłuchaj mnie. Czemu ty mnie traktujesz jak wroga?
No.
Przecież my jesteśmy kumplami, ci odjebało coś przez ten czas, jak się nie widzieliśmy.
Kurwa, już kojarzę, kojarzę, kojarzę po głosie. Dobra, przyjeżdżaj, ja pierdolę, weź zero siedem, przyjeżdżaj. Na razie, cześć. Weź zero siedem, ile ci czasu brakuje?
Ale, ale czego chcesz?
piętnaście minut?
Czego chcesz? zero siedem czego?
zero siedem, kurwa, bierz, kurwa, ty.
Ale czego? A wódki, whisky jakieś, kurwa, może łychem jebniemy.
Kurwa, ty, ja pierdolę, ty, już słyszę, ty po głosie, kurwa, przepraszam, przepraszam ja.
No właśnie.
Ja pierdolę, kurwa. Kurwa, ty, przepraszam, bo do mnie tu skurwysyny dzwonią. Słuchaj, jestem w domu z tyłu w garażu, weź tam jakąś zero, zero pół weź, zero pół, po kielichu wypijemy, ja tu zaraz z tyłu robię, kurwa, hamulce, u przyczepy.
Wezmę dwie butelki, słuchaj, wezmę dwie butelki, posiedzimy sobie, pogawędzimy do rana.
Dobra.
No, dobra, to weź tam poczekaj na mnie, Rafał. Yy, i...
Ale ile mam, ile mam czekać?
No jakieś dziesięć minut w taksówkę wejdę, wiesz? I słuchaj, bo jest jeszcze jedna akcja.
Ej, nie pierdol, nie pierdol, że taksówkę, kurwa, masz, dosłownie masz pięć minut, kurwa. Skąd ty, kurwa, jedziesz, ty? To dam ci swoje auto.
Z dworca
Z jakiego, kurwa, dworca?
autobusowego.
Skąd?
Co? No ja przyjechałem z Krakowa do ciebie, kurwa.
Skąd? Ej, przestań pierdolić, kurwa, ty.
Rafał, nie, no kurwa, ty jesteś moim przyjacielem, co ci odjebało?
Ej, halo, halo.
Halo.
Chcesz to do mnie podjedź, kurwa, jestem z tyłu jeszcze w garażu przez dziesięć piętnaście minut. Chcesz to podjedź, kurwa. Jestem z tyłu w garażu, siedzę, możemy się, kurwa, wódki napić. Ja mam wódkę, ty masz wódkę, w porządku, możemy się napić, kurwa. Jak będziesz, kurwa...
Ja nie mogę się doczekać, jak się... Ja nie mogę się doczekać, jak cię pocałuję. Kurwa, Rafał.
Ej, mam to w dupie, kurwa, nie kocham przyjaciół, kocham przyjaciół, ale nie kocham, kurwa, kolegów, kurwa, którzy mnie całują. Powiem ci szczerze, jestem, kurwa, normalnym facetem i wszystko. Mam to w piździe, kurwa.
Ja też jestem normalnym facetem, ale bym, kurwa, jak ja cię tyle nie wiedziałem, normalnie ci dam buziaka, chłopie.
Chcesz to do...
Takiego z języczkiem, no.
Tak? Tak? Z czym? Z czym?
Z języczkiem.
To se, kurwa, pójść tam. Co ci powiem, chłopie, powiem ci otwarcie, kurwa. Ciąg się, kurwa.
Rafał, po dwóch kieliszkach nawet nie poczujesz, kurwa.
Ciąg się, kurwa, ciąg się, kurwa, ciąg się, kurwa, chłopie, kurwa.
A mogę ciebie? Słuchaj, ja przyjadę do tego garażu zaraz. Jak cię złapię za gardełko, przytulę mocno.
Jak cię, kurwa, za chwilę pociągnę, kurwa, z tym języczkiem, kurwa, powiem ci szczerze, kurwa, powiem ci tak, z języczkiem to są możesz, kurwa, ciągnąć wiesz kogo? Mojego kolega, kurwa, Wicka, kurwa, ale nie mnie, kurwa. Ja mam żonę i wszystko, kurwa. Rozumiesz to? I odpierdol się ode mnie, kurwa.
A pokazałbyś mi stópki, jak przyjadę? Proszę.
Proszę? Jeszcze, co?
Stópki, stópki czy pokażesz, jak przyjadę?
Ej, dobra, na razie, cześć, chłopie, cześć, chłopie, cześć, na razie.
No poczekaj. Proszę.
Cześć, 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 cześć.
Jezus. Ja. Nie, to było za mocne. Kurwa. Subskrypcja, dzwoneczek. I lajki, kurwa. Lajki jeszcze, byczki moje kochane.